Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Re VeR. To jest odcinek powiadomieniowy. Nie wiem, jak to powiedzieć. No, odcinek, w którym chcę powiedzieć, że założyłem fanpage'a na Facebooku. Nie czuję się nikim wielkim, ale postanowiłem, że założę fanpage'a, żebyście mogli mieć lepszy kontakt ze mną, gdyż no, na Facebooku spędzam znacznie więcej czasu niż na YouTube. To jest krótki filmik, minuta, dwie maksymalnie mi się wydaje. Po prostu nazywam się Re VeR, możecie zapraszać. Klikać lubię to. No. Nie mam jeszcze zdjęcia w tle, znaczy profilowe takie na szybko, byle jakie, potem to się wszystko zmieni. No, wiecie, jak się robi to wszystko. Chyba wiecie, no, wchodzicie na Facebooka, na mój profil, na profil Re VeR, wpisujecie tu u góry. Wchodzicie na stronę, klikacie lubię to, ja już mam polubione. No i to jest po prostu wszystko. Osoby, które to lubią, to jestem ja. Nawet nie będę tutaj nic, będę na stronę po prostu. No i to tyle w tym odcinku. Też inną grę. Kariera w FIFA będzie wstrzymana, więc będą inne gry. To tyle w tym odcinku. Na razie, cześć, Re VeR.